Witam oglądających i zapraszam na przedświąteczny rynek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jak tam przed świętami handel?
A ja dzisiaj późno.
Późno. Ale patrzę, myślałem, że...
Tak tylko.
Proszę?
Tak tylko objawy zakryli.
Aha.
Nic nie sprzedałem.
Jara zimowa?
Mieszane.
Ha.
A tu zimowe.
No ale gołębie wolą jarą, nie? Po ile ona?
siedemdziesiąt groszy.
Nie, ja wiem, ale dla dwóch gołębi to...
No dużo, a to
To, to ja, tak, to ja, to ja.
To ty te filmy puszczasz w telewizji? O, to tak. Chwalę tutaj jednego hodowcę, tego, no nie wiem, sprzedawca czy producent.
Sprzedam.
Bardzo dobre ma jabłka smaczne, polecam.
Aha, a gdzie?
Co?
Gdzie można kupić te jabłka?
No, a tu u tego pana, on tu stoi cały czas, ma różne warzywa.
U to, aha, u tego pana. Aha.
A tu wezmę kilo pszenicy, no bo kupiłem, ma, ma reklamówkę? To nie, to ja nie wiem. Domieszam. A to ty, o Wojtku, kręciłeś te filmy? Mocelewskim, co te brodawczaki.
Tak, tak, to ja.
No bo do mnie kolega z Warszawy, mistrz Polski, dzwonił mi: Andrzej, zerknij, czyje te brodawczaki, nie Wojtka, nie?
To ja.
No ale do kolegi zadzwoniłem, to Wojtka były, nie?
No.
No to wiesz, mistrz Polski w brodawczaku to nie Wojtek, nie? To tam se możesz wiedzieć, jaki arsenał kolega ma w Warszawie.
Ile tych
Kilogram, bo to ja chcę domieszać, wie. Bo gołąb tylko dwa dni posiedzi.
Aha.
Tu jeszcze jest ktoś, ktoś tam jeszcze drugi jeszcze.
No.
Wędkowanie chyba, wędkowanie.
Co?
Drugi jeszcze tu. Tu było wcześniej, jak ciepło było, to chyba czterech tu kręciło.
Aha, no bo rynek oblecieć, nie?
<laughs> Tak, tak, ale, ale tutaj tak
Ojej, czekać, bo cię, no.
zostaliśmy we dwóch, we dwóch.
Nie, Bogdan nie ma, nie miał pszenicy, ten tutaj nie miał, ten nie miał.
No, no.
No, bo to wszystkie poza wycinach, tak? Proszę bardzo. Ile za to?
No i tam wystawy, tam e, kręcę u dwóch panów takich.
No to dobrze. A jeździsz też po, po, po tych?
E, tak, tak, tak.
No bo taki chłopak to jeździ, wiesz, oni tam i Belgia, Holandia, Niemcy, ale już oni się zaawansowali, wiesz, trochę w te hodowle. Byłeś u tych e, mocarskich, co pocztowe chowają? Nie byłeś w Piątnicy.
Nie, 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 w mocarskich to, to nie, nie, nie.
No. No? Witek Mocarski te. Bo był u nich ten e, z Polski tak kręci, on do Szwecji jeździ, do Pieńka, tu, tam, sram, wiesz, też kręci taki chłopak.
A, a, to nie, to nie.
No, ale to wiesz, już on się tłucze po Marek Trzaska, po mistrzach polskich gołębiarzach, pocztowe, pocztowe, nie? No to mocarski mają pocztowe, a tu Jak ktoś ma dobre kolorowe, to tu połowa nie wie, wiesz, o tym, że są dobre gołębie i w okolicy.
Tak, tak, tak.
Wiesz, a to się boją, że ukradną, a to, że jakąś zarazę przyniesie, wiesz jak to jest.
Zgadza się, zgadza się.
No. No to ja dziś newka kupiłem, a tutaj czerwonego facet pojechał, nie? To kurwa by dwa, dwa razy tyle dali za niego, nie? Tego nie nagrywasz, bo ja klnę, co?
No, <laughs>
No dobra, tam chuj, no to mam w dupie, nie? No i słuchaj, już kupiec był na niego.
no akurat idzie.
No, ale ja te newki kiedyś hodowałem, go kupiłem dla kumpla do Ełku. Bo on do Holandii nawet gołębie sprzedaje, nie? No i pokazałem mu tutaj przez telefon, no i wiery. I po świętach mu wiozę do Ełku. Ja tu też pocztowe kilka lat temu chowałem, parę hodowli z zagranicy wykupiłem, nie? No ale wiesz, jak nie lotujesz, to jest to błędne koło.
A.
Ja to nie mam czasu w Norwegii. Siedzę już dwanaście lat i nie poświęcę się gołębiom. Kiedyś tak.
Dałem szufelkę to o, ta sama, tylko no, chodzi, żeby warka nie napatrzyła.
To ta sama by, to ta sama była, co? A, dobra, dobra, no. Kilo ja do tej karmy dosypię, bo tu nie trzeba na trzy dni, żeby gołębia przetrzymać.
No pierwszy, pierwszy raz byłem na takiej wystawie gołębi pocztowych w tym roku.
No.
W ogóle pierwszy raz byłem. No to zupełnie coś innego jak na tych, tych, tych do Augustowa.
No, nie, no, ale gdzie jeździłeś? A, do...
Do Augustowa.
Kurwa, gdzieś wsadziłem.
Trzy złote.
Ile?
Trzy złote.
Czekaj, bo wsadź... O!
A, nie
O! Trochę pszenicy. Ziarka też.
A,
Nie, biorę, biorę, bo od dziadka ja bo sobie kupiłem święta idą, nie? Ryż. Pierdalam do domu, mięso będziesz. Także e, jeździ i po takich, co jak ten, co naprawdę gołębie mają, tu pocztowe lotują i puszczaj filmy o pocztowych.
No teraz tu wczoraj, bo z wystawy, będzie też e, aukcja.
Teraz, no to ja wiem o tych aukcjach, nie?
E, to będzie, będzie fajna sprawa, fajna sprawa taka aukcja.
I gonio, to warto być zobaczyć, ile nagonio, nie? To słuchaj, jak ktoś umie dobry film zrobić, nie?
Widziałem, no i będę któregoś...
I pokazać to wszystko, dużo jest hodowców, co się o nich nie wie, a też są i puchary mają, i mistrzostwa, i jakieś tam, wiesz, nagrody e, mają, nawet, wiesz, jeździć, jak oni wkładają w Piątnicy te pocztowe gołębie, nie?
Tak, tak.
Wkładanie gołębi. No to u nas w Piątnicy na fortach wkładają, ostatnio chyba też w Piątnicy. Ten rynek ma.
Jak się, jak się o tym dowiedzieć, kiedy to wkładają, jak to jest?
No to słuchaj, pierwsze loty, takie podloty się chyba w czerwcu zaczynają, nie? To musisz tych hodowców popytać, a ostatnio.
Aha.
Kiedy się zaczynają.
A, aha, aha.
No. No i wiesz, takich mocarskich jakbyś puścił, to to dwukrotny mistrz Polski. To nie byle, wiesz, jakiś tam koćmak, nie?
A, to jest tam, no, no tak, no tak.
Ale są ludzie tacy cisi. E, przecież prezes, byłeś u prezesa pocztowych w Rakowie? Też pocztowe ma, jest na wspólny gołębnik dają e, te Mazury, teraz on się nazywa, czy jak ten wspólny gołębnik w Popowie.
Nie, nie.
Też pocztusy mają, e, dajesz młode gołębie do nich i potem te gołębie coś zdobywają przez sezon lotowy i po prostu licytacja jest później i ludzie kupują, nie?
Mhm.
No to takiego gołębia musisz mieć rodowód, kartę i te inne pierdoły.
No tak.
Ja ci moje hodowców pełno w koło, tylko o nich nikt nie wie.
No to no, to zgadza.
I też jednym zależy na reklamie, drugi jest trochę starszy, się nie pcha do tego, ale warto kręcić.
A jeszcze mm, byłem tydzień temu, nie byłem na rynku, bo byłem aż e, za Krakowem. Tam żeśmy pojechali też do takiego starszego pana e, hodowcy, który cały czas tam lotuje i tych, tych, te, te nagrody, tak, tak.
No. No. Nie, no tak, i mają nagrody, to tamto.
Też będzie, będzie film.
Słuchaj, to tak jest. W tym roku możesz być mistrzem, a na drugi rok może być drugi mistrz, nie? To nie ma tak, że się da powtórzyć, bo ludzie mają szybkie gołębie, drogie gołębie, mądre gołębie i każdy kimś chce być, nie? Na dzień dzisiejszy, jak ktoś lotuje, to chłamu nie hoduje.
No tak, tak.
Ziarnojadom.
No tak, to się zgadza, to się zgadza.
Nie, no tak, bo to szkoda czasu, nie?
Ja zawsze jak nagrywałem y, tutaj na rynku, to takie no te, te pocztowe zawsze tam pięć dziesięć złotych. To takie uważałem, nawet przechodziłem, uważałem, że takie te pocztowe to no
Tak. No ale to taki gołąb tu z rynku, to tak.
takie, takie no, że to za ten gołąb pocztowy nawet co lutują, nigdy tak nie myślałem, że to jest, że przedstawia jakąś wartość, że to nie ma.
No.
A to jednak jak się dowiedziałem, jakie, jakie to są ceny tych gołębi, to,
Nie, słuchaj, to jak ci powiem, że ja nawet potrafiłem kupić za osiemset euro gołębia. To o czym rozmawiamy?
to oczywiście gołąb pocztowy.
Tak, za osiemset euro, tylko że ten gołąb, jak był młody, to zdobył wszystko, ja go sobie ściągnąłem z Holandii.
A.
No ale od sławy światowej w hodowli gołębi chciałem być i co z tego miałem nic. No jeśli tu nie jesteś i się nie zajmiesz tym profesjonalnie, to ten, co daje jeść gołębiom i pić, to jest stracony czas. To jest stracony czas. Szkoda czasu.
Aha.
To się trzeba tym zająć. A koszty są niesamowite przy samym pocztowych gołębiach. Karmy, odżywki, wzmocnienia, wkładania, koszowania, szczepienia. To tylko ja mam pocztowe i hoduję. To jest hmm, błędne koło.
Aha.
Jak kto nie ma zielonego pojęcia i serca do tego, to lepiej nie, nie zaczyna. Kury i kaczki niech hoduje.
Aha, dobra.
Dobra.
Dziękuję, wesołych, zdrowych, wesołych świąt.
Kury i kaczki.
<laughs> No tak. <laughs> A jęczmień w jakiej cenie?
sto czterdzieści.
czterdzieści. I jemioła patrzę.
Ostatni byłeś klient, mogę się pakować.
Po sezonie.
Po sezonie. Nie no.
Czekałem na ciebie.
No jeszcze do wieczora.
Jeszcze do wieczora jeszcze, tak, jeszcze. No patrzę, prawie wszyscy, mało chyba dzisiaj było.
No ja późno przyjechałem.
Mało, patrzę, że to prawie nikogo nie ma. Ja też tak późno, że...
Tomek to tam co tam, moment się spakowali. A jak to zejdzie trochę.
No ale... Będzie krótki dzisiaj materiał <laughs> filmowy.
Król. Dzisiaj król.
No cóż, idziemy dalej, zobaczymy. Prawie nikogo nie ma.
A nie ma, rozjechali się.
<laughs>
Rozjechali się.
Ten jeden chcesz jeszcze czy nie?
Nic to, dlatego dla pana też z tego miejsca życzę wszystkiego dobrego na święta, zdrowych, wesołych.
No również, również. <laughs> Daj Boże zdrowia i radości.
Przede wszystkim tak, jak będzie zdrowie, będzie, będzie reszta, tak.
<laughs> Będzie reszta.
Dobra, zobaczę tam dalej. Przyjechałem,
No to ja nie wiem, kurde. Trzeba krócej to żono spać. Cholera jasna, ile to spać można?
ale tutaj y, kupił ktoś i chwalił pana jabłka, że dobre.
O, dla mnie?
Bo dobre.
<laughs> Że pan tutaj sprzedaje dobry towar.
Moja, moja żona czempiona nie jada, nie? Ale siedziałem, ubrałem, nie? A jakie jabłko? Mówię, te lobo, nie? Dałem jej, zjadła, dobre te lobo, nie? Mówię, toś to czempion, co pierdolisz, <laughs> kurwa. No tak, czempion. No to zobacz, drugie przyniosłem. A dobre, no tak ubieram, je. No takim sposobem. Mówi, baraniny? Pamiętasz, że kowce się chowało. Ona tam baraniny, co nie? Przyjeżdżam do domu, nie? Piątyczek mieszkałem u teściów, zabili w domu, zrobiłem na drzewie połowkę, tu połowkę, nie? Mówię, osia miałem farta, mówię, sarna się kapnęła, mówię, będzie, kurwa, się zrobi kałdunki, nie? Teściowa wiedziała, o co chodzi. Zrobiła tam słoniny dodała, nie? Kałduni zrobiła, jedzą, eee, eee, popierdolili, mówię, barana zjedliś ta, kurwa, i, i mówi, tak, to baran, był sarna była. No, też na czterech nogach tylko.
Znaczy, barana łatwo poznać, bo tu ci osiada ten tłuszcz, nie na tym.
Ja on tak no.
No to tak jakieś...
Jak ktoś wie, no.
Chcę zapytać, kiedy, kiedy, jak um, te loty tych pocztowych e, są?
I się zaczynają?
Tak, i gdzie to, gdzie to się zaczyna, gdzie to, jak?
Zaczynają się w maju, wkładamy w Piątnicy. Na fortach.
Aha, ale to w maju, to trzeba tutaj.
No. Na początku to ja ci powiem kiedy, a co chcesz nagle, żeby tego? Wkładanie i tak dalej, tak?
Tak, tak, tak.
No.
Można będzie.
No pewnie. Jasne. Zobaczysz tam wszystko, jak tego, bo wkładamy, każdy gołąb rejestrowany do klatki, później klatki do kabiny, wiesz.
A, no.
I tego. No, ja ci powiem, kiedy się zaczną lot.
No bo nawet nie wiedziałem, że to tutaj jest. A dopiero dzisiaj z człowiekiem zaczęliśmy o pocztowych rozmawiać i...
Mm. O, no to kurwa, fajnie.
Dla kur chcesz kapustę jakoś?
Powiem ci, nie.
Nie chcesz kurom wrzucić?
Powiem ci tak, co. A, ale masz taką małą?
Weź tam chleb kurowski. To dla kur rzuć.
O to, ta najmniejsza. Eee, no, to jest, powiem ci, w niedzielę fajnie, bo po rynku raz, dwa jadę do domu. I zegary się włącza i się czeka, aż wracają i się odbijają, no.
Stasiu! Stanisław! Weź tam otwórz.
A.
Rzucę to Artura.
Ale to po rynku się? Nie, to kiedy się puszcza te... te...
Bo w sobotę są wywożone, a w niedzielę są o szóstej wypuszczane, czy tam o której pogoda jest, i wracają do domu.
Aha.
I który szybciej, który tego, rejestruje ich wszystko.
Aha. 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 Aha.
Ile ten worek tego?
A nie wiem, poszedł tam do samochodu, zaraz przyjdzie. Halo! Ile ten worek tutaj? Pan się...
Czego?
Tego worek tego chleba.
Ile? piętnaście złotych to jest? piętnaście złotych, bo to nie mówię. Kolegi.
O, to sobie
Z tego miejsca życzę dla was, drodzy oglądający, wszystkiego dobrego, zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. I zapraszam na kolejne filmy i do subskrybowania, zostawienia lajków, komentowania. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, cześć, trzymajcie się ciepło.